To ważne uroczystości, ważne dla was, dla młodzieży, dla przyszłych pokoleń.
Nie ma ważniejszych uroczystości. Jesteśmy związani z Cichociemnymi jako wojska specjalne i nie tylko jednostka wojskowa GROM, ale wszystkie jednostki. W związku z tym jest to dla nas bardzo ważne, to budowanie pamięci o tych ludziach, o ich sposobie przygotowywania się do, do prowadzenia działań. Osobiście nie, nie widzę ważniejszych uroczystości. Zresztą patrząc, jak robicie to tutaj, to młodzież, co roku widzę coraz więcej młodzieży, która uczestniczy w wiersze, piosenki patriotyczne i to buduje, to daje taką energię nam też do, do takiego funkcjonowania i ciężkiego szkolenia, które, które wzorujemy się oczywiście na Cichociemnych, trudno im do, dorównać jako wzorowi, no ale, ale staramy się.
No właśnie, czyli gdzieś tam cichociemni przewijają się cały czas w tej waszej działalności, w tej, w tej waszej pracy i, i, i wy ich macie gdzieś tam cały czas przed oczyma.
Tak. Tak, to można było powiedzieć tak tylko, ale, ale nie ma innej możliwości jak to, że historia się przewija przez nasze życie, a, a historia powoduje, że raz, że się jej uczymy, dwa, bierzemy przykłady, a trzy, mając takie wzory, nie można być z tyłu w postaci nieprzygotowywania się, szkolenia, realizowania ciężkich zadań w czasie, w czasie pokoju, żeby być gotowym w razie czego na coś, co, co mogłoby nas dotknąć. Oby nie.
Panie wójcie, w tym roku osiemdziesiąta trzecia rocznica pierwszego zrzutu Cichociemnych. Dębowiec pamięta.
Jak zwykle pamiętamy, co roku staramy się przybliżać młodzieży i zgromadzonym i zaproszonym gościom historię pierwszego zrzutu Cichociemnych na okupowaną Polskę, który miał miejsce właśnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku na terenie naszej gminy.
No właśnie, ale przede wszystkim tutaj te słowa padły wiele razy. Chodzi o to, aby przybliżać tą historię temu młodemu pokoleniu.
Musimy im przypominać o tym jak najczęściej, dlatego też nazwaliśmy szkołę imieniem Cichociemnych Spadochroniarzy Armii Krajowej, po to właśnie, by nigdy o tym nie zapomnieli. Historia jest bardzo ważna, żeby osoby, które walczyły o wolność Polski, były wspominane bardzo często.
No, Dębowiec ma tu już też takich przyjaciół, bo w uroczystościach zawsze co roku biorą udział delegacje z całej Polski. Są jednostki wojskowe, e, czyli są te kontakty, są one pielęgnowane i, i co roku właśnie te delegacje są.
Od wielu lat zapraszamy praktycznie wszystkie jednostki związane ze spadochroniarstwem na teren naszej gminy i bardzo chętnie te zaproszenia przyjmują i jak było dzisiaj zresztą widać, mamy ich wszystkich tutaj na miejscu.
Na zakończenie wysłuchajmy pieśni pod tytułem Miejcie nadzieję w wykonaniu ucznia z klasy piątej Adama Brachaczka, finalisty drugiego gminnego konkursu pieśni patriotycznej.
Miejcie nadzieję, nie tę lichą marną, co rdzeń spróchniały, wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Miejcie odwagę, nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pryska, lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć swego stanowiska. Miejcie odwagę, nie tę tchnącą szałem, która na oślep leci bez oręża, lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża. Lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża. Miejcie nadzieję, nie tę lichą marną, co rdzeń spróchniały, wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń duszy bohatera. Lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń duszy bohatera.
Dziękujemy bardzo za ten cudowny występ. Bardzo dziękuję. O oprawę słowno-muzyczną wydarzenia w wykonaniu uczniów zadbała pani Alicja Kania oraz pan Tadeusz Kraszewski, za co bardzo serdecznie dziękuję. Za pomoc. Wielkie brawa dla nich.
Zawsze co roku są z nami. Za pomoc przy organizacji tego dzisiejszego spotkania dziękuję osobie, która od lat jest takim dobrym duchem tego wydarzenia, panu Bronisławowi Brudnemu. Dziękuję Państwu za przybycie. Pogoda nam dzisiaj dopisuje. Bardzo proszę jeszcze o pozostanie tutaj z nami i zapraszam na poczęstunek tradycyjnie przygotowany przez panie z Koła Gospodyń Wiejskich w Dębowcu. Można się też tutaj poczęstować książeczkami oraz zakładkami do książek, które zostały specjalnie wydane, przygotowane na tą dzisiejszą uroczystość. Bardzo Państwu dziękuję za przybycie. Do zobaczenia za rok. Dziękuję bardzo.